Piekło panuje, zło triumf święci. Tak to działają tajni agenci.
Nuda w mym państwie. Nic się nie dzieje. Cisza i spokój. Tak mam nadzieję królować sobie jeszcze lat wiele. Niezła to w sumie dla mnie odmiana. Z diabła prostego, ze sługi, w pana. Straszna to praca bycie agentem. I jeszcze w niebie wszyscy święci. Może i dobrze, że mnie odkryli. Kumple pomogli, królem zrobili. Tylko człowiekiem być strasznie głupie. Lecz służę piekłu, resztę mam w nosie. Proszę, od piekła mam tu wytyczne. Me obowiązki nie takie liczne. Muszę ja tylko złych wciąż pilnować, uczciwych gnębić, biednych rabować. A, jeszcze jedna jest tu klauzula. Zabić trzech mędrców idących do króla. Więc jak widzicie, lekkie me życie. Wyborów nie ma. Mnie nie zmienicie. Jakem jak Herod, lubię być królem. Lubię też złoto, władzę, Co tam się dzieje? Jak ja nie lubię hałasu! Do mnie tu straże! Co to ma znaczyć? Jacyś ci ludzie na mnie czekali?
No są tam, stoją, ciągle czekają. I takie śmieszne czapeczki mają. O, takie jak twoja, królu.
Czapeczki, takie jak ja, na wielkie piekło to są korony. To trzej królowie jadą w te strony. To ci, co piekło każe ich zgładzić? Zaraz się dowiem, ruchy wprowadzić.
Kacper, Baltazar, Melchior, królowie.
O Boże, goście, śpieszę powitać. Cieszę się, żeście chcieli zawitać. A cóż sprowadza w me niskie progi?
Bądź pozdrowiony, Herodzie drogi, żeśmy ze wschodu tu przyjechali. Gwiazda nas wiodła, lecz znikła. Dalej jak jakaś nie wiemy wcale.
Ty swoje państwo znasz doskonale, do króla królów pokaż nam drogę.
Do króla królów? Tak, tak, pomogę. Co prawda, oprócz siebie nikogo takiego tu nie znam. Lecz służę drogą. Dawać tu mędrca!